Witajcie w Ptasiej Strefie. Dzisiaj zapraszam Was do kącika literatury, w którym zamierzam przedstawiać różne pozycje literaturowe ciekawe dla miłośnika ptaków. Jedną z podstawowych rzeczy, którą powinien posiadać każdy miłośnik ptaków, jest terenowy atlas do rozpoznawania gatunków tychże. I bardzo wiele osób pyta mnie, którą książkę bym polecał. Ja zazwyczaj mówię, że dobra będzie każda książka nosząca tytuł Ptaki Europy albo Ptaki Europy i obszaru Morza Śródziemnego, gdyż to właściwie są te, te same ptaki, które występują także w Polsce, tudzież z tych książek po prostu w tych książce znajdziemy te ptaki, które u nas występują. Natomiast w tym filmie chciałem pokazać jedną z najlepszych pozycji, jaką możemy znaleźć na rynku europejskim. I jest nią wielu osobom dobrze znany Collins Bird Guide autorstwa Larsa Svenssona. Jest to genialna książka, która już powstała parę lat temu. Sprzedała się w ponad siedmiuset tysiącach egzemplarzy w całej Europie i przetłumaczono ją na trzynaście języków i myślę, że jeszcze długo, długo będzie to na pewno świetny bestseller. Co ciekawe, mamy także wersję polskojęzyczną. Otóż u nas się to nazywa Przewodnik Collinsa Ptaki. Jest wydany nakładem wydawnictwa Multico. Dlaczego ta książka jest taka dobra? Przede wszystkim zawiera opisy siedmiuset trzynastu gatunków ptaków, które właśnie występują w Europie i w obszarze Morza Śródziemnego. Ponadto zawiera opisy pięćdziesięciu dziewięciu gatunków, które zalatują jedynie do Europy, oraz trzydziestu dwóch takich, które były stwierdzone po tym, jak uciekły komuś z niewoli. Książka składa się z ponad czterystu stron, na których możemy znaleźć około trzech i pół tysiąca ilustracji. Ilustracje te są wykonane ręcznie, są namalowane, to są rysunki, a nie zdjęcia, co jest ogromną zaletą tego typu książek, dlatego że rysunek pokazuje nam cechy charakterystyczne dla danego gatunku, natomiast fotografia zawsze, zawsze będzie nam pokazywać cechy charakterystyczne dla jednego osobnika z jego zaletami oraz wadami. Ponadto bardzo istotną cechą tej książki jest to, że oprócz typowych rysunków ptaków dorosłych, pokazane nam są także rysunki ptaków w szatach juwenalnych, co jest rzadko spotykane w innych książkach tego typu. A jest to bardzo ważna cecha, gdyż wiele ptaków w szacie juwenalnej, czyli w tej, którą ptaki mają zaraz po opuszczeniu gniazda, jako młode pisklęta dorosną, opuszczają gniazdo, mają szatę juwenalną, wyglądają zupełnie inaczej przez jakiś czas niż ptaki dorosłe. I tu mamy przykład, możemy sobie zobaczyć, proszę bardzo, mamy młodego rudzika. Wygląda zupełnie inaczej niż ptak dorosły, gdyż jest brązowy w jasne kropki. Natomiast rudzik, od którego nazwa, ptak dorosły, od którego nazwa pochodzi właśnie gatunkowa rudzik, wygląda od niego zupełnie inaczej. Podsumowując, jest to bardzo dobra pozycja e, żeby po prostu ją sobie, e, w nią się wyposażyć i chodzić z nią w teren. Bo tu trzeba zaznaczyć, przewodnik terenowy służy do tego, żeby chodzić z nim w teren. To nie jest książka, którą powinniśmy po-, położyć sobie na półce, żeby sobie leżała. E, przewodnik terenowy bierzemy w teren po to, żeby w terenie z jego pomocą rozpoznawać ptaki. Dlatego bardzo fajnym pomysłem, który szczerze polecam, jest obłożenie tej książki jakąś okładką, dzięki której, e, książka ta będzie znacznie trwalsza, bo przecież jest to książka, która ma z nami pracować w terenie. To wszystko w tym filmiku. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia. Cześć!